Siemano widzowie. Kontynuujemy sobie. Skończyliśmy prolog. I teraz robimy sobie... O co chodzi? Kurde. No. Dalej kontynuujemy tą serię. Już pierwszy odcinek zrobiłem, ale taki króciutki. Ale... <clears throat> Spoko. Ludwik. Aha. Ja już kupię więcej wtedy. 100. Nie. Kupię <clears throat> wtedy 5. Tego nie mam. 50. Nie, ja 5. 5, nie 50. Bagi. 20. To nie 80. To 10. 90. <clears throat> Jest toilet. Kibel. Nie potrzebuję. Potrzebuję. To wszystko w sumie. Drug dealer. PGR, PG, a nie, Speed Grow, no to. Message, a, nie mam go. Siema doma. Kurde. I widzowie, jak dostajecie jakieś, że chcecie sobie sprzedać, to jeśli dostajecie na przykład pytanie, czy chcecie ten, to jak chcecie się zgodzić, to wtedy dobrze widzowie, za chwilę będę, sorry.
Dobra, widzowie, sorry, śpieszyłem się. <clears throat> No i kontynuujmy. To wtedy w nocy <clears throat> ten, bo macie bonus macie w nocy. <clears throat> Macie bonus i wtedy się opłaca. Uncle Nelson to payphone. <clears throat> Nie wiem, czy mówię dobrze, payphone. Albert Hoover. Siema, siema. A, nie mam deptu. Odzikasza. Zamówimy sobie. No, 9. Gdzie jest Pong? No, nie umiem. No, idę sleep po prostu. Nic. Dobra jest. Pawn shop. Pawn shop. Siema. O. O. Samochód policyjny. Nie no, wcale nie podejrzane, że jakieś ledy się świecą i stoją na jakimś tym. Gdzie na dole rośnie jakiś krzaczek. Nie. To jest normalne. Każdy tak pomidory uprawia. <clears throat> Dobra, to jednego sobie. No, będzie gorszej jakości, ale... Ten. A 10 baggies. Jest, 10 baggies. O, trash bag. A, soil. Ale ja już to zrobiłem. Mhm. Lecę posprzedawać. Map. <clears throat> O, tu gościu stoi. Chyba. Hey, you. A, bo jak dasz dobrą ocenkę na piątkę, to oni się zgodzą. Najwidoczniej dałem za dużą. Czekaj, czekaj, czekaj. Aha, to nie to. Kurde. Trochę głupio solo się gra. <clears throat> No ale lepiej niż sobie mogę gadać z wami. Siema, chłopie.
No, dałem dobrą ocenkę. Się zgodził na piątaka. Jeszcze będzie bonus? No, zapomniałem, że nie mam elektrycznych. Jak powiesz, że jesteś dealerem, to on ci chyba daje tego. Dealing, dealing. Zasejwuję sobie. Piątkę. 0. Jeszcze dwójka. No i eska. Rozędlał. To mistrzyni ogórek idziemy. Kurde, jak ją dziwnie nazwałem. Can I get a big Coke? No, big Coke. No yet. Siema, siema. O. Gościu, bo ty byłeś zainteresowany. No. Trzy chciałeś. Chciałeś ten. Oj, z nim będzie przerąbane. O, właśnie dlatego wziąłem coke. Bo coke'a leczy. Oczywiście na skatepark. Chcę zobaczyć, co jest na końcu gry. W sumie chyba końca gry nie ma. <clears throat> Tu, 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 tun, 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 tun. Dum, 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 dum. Co?
200 tego robię. Dokupić 8. No i do 80 kupić. Nie, 60 wolę. <coughs> Wolę. Kupiłem 70. Buggy, żeby... W sumie mój kolega oglądał tą serię, dlatego ją zrobiłem. Myślę, że fajnie będzie się robiło tą serię, ale fajniej by było z kimś. No, mówiłem wam tak, że planuję 10 odcinków, ale mogę zrobić ten mniej, ponieważ nie wiem czemu. A, ponieważ nie zawsze będę miał czas. Mogę też o tym zapomnieć. Też mam życie w sumie, a nie nagrywanie tylko, ale lubię dla was nagrywać. Jak nie będziecie mnie hejtować. Jak będziecie, to wtedy nie będę nagrywał. Chyba dzisiaj zapakuję i na dzisiaj chyba koniec. Sorry, ale trochę się źle czuję. Tu, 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 tu. Dobra, zasejwowane.
Nie, co ja. Dobra, widzowie, nara!